Palimy lole, palimy lole. Cały czas smole te lole ziom. Palimy lole, palimy lole. Oj, oj. Palimy lole, palimy.
Dookoła. Wszędzie. Na przykład przechodząc przez wieś? Nic, co by pana uderzyło, zaniepokoiło.
Coś. Może pewien drobiazg tylko. Rzecz niegodna uwagi. Może trochę nieprzystojna. Wulgarna.
A więc jednak,
Nie warto o tym mówić.
jednak utkwiło panu w pamięci.
To był po prostu indyk. Zwyczajny indyk. Ten ptak zachowywał się wbrew prawom natury.
Anetka, co się stało?
To już nie pierwszy raz, to naprawdę nie pierwszy raz. Ten automat, on... On zjadł mi resztę. Ja miałam ją oddać mamie. Co teraz mama powie? Co ona powie? Jestem skończona.
Dobry wieczór, zapraszamy Państwa na główne wydanie wiadomości z trzeciej ręki. Witają Państwa serdecznie Joanna Fuczko
i Kamil Durczok. Dzisiejsze wydanie poświęcone jest klasie trzeciej B Liceum Salezjańskiego w Lubinie. Rurku! No to dobrze, że mnie słuchasz. Kto odpowiada za to, jak to w, w tym studiu wygląda? Ta? Proszę, proszę.
Yy, proszę Państwa, to yy, już wszystko na dzisiaj, a teraz zapraszamy na yy, prognozę pogody.
Cześć chłopcy!
Spójrzcie na swoją kobietę.
A teraz na nas.
I znów na swoją kobietę.
I jeszcze raz na nas.
I znów na nią.
Jak widzisz, ona nie jest z nami.
Ale może być, jeśli użyję nowego dezodorantu Breeze Spray.
Już teraz może pachnieć tak jak my.
Twoja kobieta nie wywołuje w tobie żadnych emocji?
My możemy to zmienić.
Chcesz, żeby twoja kobieta rozpalała cię tak jak my?
Wszystko jest możliwe, kiedy twoja kobieta używa Breeze.
Widzisz,
Widzisz, jakie to proste?
To samo może stać się z twoją kobietą.
Wszystko jest możliwe, jeśli twoja kobieta używa Breeze.
Teraz musisz dokładnie zwilżyć dłonie wodą i z zewnętrznej, i z wewnętrznej strony, tak aby ani jeden fragment nie pozostał odkryty. Woda ma duże ciepło właściwe, to znaczy, że ona pobiera energię, ale jej temperatura nie wzrasta aż tak bardzo. I ta woda na moich dłoniach jest teraz letnia po eksperymencie. Okej, jest dobrze? Ale ona się nie rozgrzała na pewno do temperatury wrzenia. Nabieramy pianę na dłonie, przed siebie. Może ostatni raz widzicie Tomka? Tomek gotowy? Brawa dla Tomka!
Mieszkają dawno dawno.
Ludzie przeczytają je, niszczą albo wrzucają z powrotem do tych skrzynek. I tak ta korespondencja krąży jeszcze raz.
Martwicie się o naszą przyszłość. Już tak może być?
No tak, no. No jeszcze raz. No tak, no. Co ja gadam?
Pół minuty do końca i co tu się dzieje? Ojeju, jeju, no to masz Bosiu pozamiatane z bloku. Teraz Karol, proszę bardzo, czy będzie bramka? Sam może odda piłkę pani Joli? Nie, jednak sam. I brawo! Wielkie brawa!
No i wiadomo, młodzież, wolontariuszy ze Szkoły Podstawowej numer osiem w Lubinie i Salezjańskiego Liceum Ogólnokształcącego, brawa! To właśnie wolontariusze tutaj pięknie działają, pomagają mi. Bez nich by się tu już nic nie mogło odbyć.
One, two, three!
I dzieci mężczyźni.
A co porabiasz rankiem?
Dobra, podszkolę się sama i samodzielnie się tak szkolę aż do teraz. Aleksandry Borg, e, Halleluja.
O, czyli zapowiada się fajny występ.
Dzieci mężczyźni, prawdziwi tacy.
Gdzie te chłopy?
Śpiewajmy Mu, dziękujmy Mu, Jego miłość trwa wiecznie. On dobry jest, On jest Panem mym, Jego miłość trwa wiecznie.
And every child that reaches out for someone to hold, for one moment they become my own. And how can I pretend that I don't know what's going on when every second and every minute another soul is gone? And I believe.
Polsko, ojczyzno nasza, czemu cię los nieszczęśliwy tak uciska?
Te klęski, które na naszą ojczyznę spadły, według mojego mniemania nie z innej przyczyny przyszły jak...
Zapraszamy ubiegłoroczną laureatkę piosenki anglojęzycznej Joannę Barszczyńską.
Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun.
Latach niewoli została użyta nazwa Niepodległe Państwo Polskie. Jako ciekawostkę powiem, że są zwolennicy, żeby właśnie tę datę szesnastego listopada przyjąć jako datę uzyskania przez Polskę niepodległości.
You will want for me, my love. Now I'm strong.
You gave me all. You gave me your heart, and now I am.